Otóż to wszystko, co Państwo widzicie za moimi plecami, to moim zdaniem niezwykłe wydarzenie. Jest to wydarzenie, które mówi o tym, że szpital nasz chce się ciągle rozwijać i bardzo dziękuję tutaj za inicjatywę panu ordynatorowi Kisielowi, Maciejowi Kisielowi, który wyszedł z, naprzeciw pomysłowi dyrekcji, który polegał na tym, żeby w naszym szpitalu znalazł się sprzęt, który się nazywa Da Vinci. Jest to urządzenie, które w niesamowity sposób pomaga lekarzom, pomaga operatorom w dokonywaniu niezwykłych operacji. Jest to urządzenie, które jest urządzeniem bardzo drogim. Ja niedawno byłem na prezentacji takiego urządzenia w Wojewódzkim Szpitalu Specjalistycznym w Siedlcach. Tam szpital zakupił tego typu urządzenie z stuprocentowej dotacji z Urzędu Marszałkowskiego. Natomiast te urządzenia, które są za moimi plecami, są użyczone na czas szkolenia naszych lekarzy. I są to też takie rozwiązania, możemy to nazwać trochę jak partnerstwo publiczno-prywatne, które umożliwiają, żeby tego typu urządzenie w przyszłości po skończonym cyklu, cyklu szkoleń trafiło do naszego szpitala i po prostu zarabiało na siebie i, i, i było spłacane poprzez to, że jest dokonywana przez te urządzenia operatywa. Myślę, że jest to ciekawe rozwiązanie, natomiast my jako kierownictwo szpitala jeszcze nie podjęliśmy decyzji, w jaki sposób tego typu sprzęt trafi do naszego szpitala. Jedno jest pewne, chcemy, żeby tego typu sprzęt w Wojewódzkim Szpitalu Specjalistycznym w Białej Podlaskiej był, bo ciągle podnosimy jakość naszych usług.
Przydatność tego rodzaju zaawansowanej technologii jest oczywista i jakby nikt z nią nie dyskutuje. Zostają w odniesieniu do naszych warunków ekonomicznych po prostu te kryteria. Szukamy sposobu, aby pogodzić te kryteria ekonomiczne, bo to jest wybitnie droga operacja, niezależnie od tego, jaki rodzaj operacji przeprowadzimy robotem, ale no, chcemy być w czołówce, chcemy gonić Europę, chcemy gonić świat i nie zostawać tyle w Polsce. Proszę pamiętać, że coraz więcej robotów pojawiło się w ostatnim roku i to będzie tendencja nieuchronna. Mamy też nadzieję, że Narodowy Fundusz Zdrowia zacznie refundować w cudzysłowie uczciwie te procedury, tak aby szpital nie musiał ponosić tak olbrzymich kosztów. Pomysł Powstał we współpracy z firmą sprzętową. Szukałem e, możliwości wyszkolenia e, dedykowanych lekarzy, urologów i chirurgów oraz instrumentariuszek e, do tego rodzaju zabiegów e, i nakreśliłem e, pomysł cyklu szkoleniowego składającego się z pięciu spotkań. I zaczynamy oczywiście od tego, że trenujemy na symulatorach, chociaż z użyciem realnych robotów. To unikatowość tego polega na tym, że te roboty, które tutaj Państwo widzicie, będą mogły służyć te same do operowania później pacjentów, w związku z tym personel pracujący na nich będzie z nimi świetnie zaznajomiony. To zwiększa bezpieczeństwo pacjenta. Szkolimy cały team, znaczy nie tylko lekarz pojedynczy ma się wyszkolić w technice robotycznej, ale on ma wiedzieć, jak współpracować z instrumentariuszką i odwrotnie. A więc kiedy przystąpimy już do łóżka chorego na sali do stołu operacyjnego, to powtórzymy te rutynowe ruchy. Kurs jest oczywiście nadzorowany przez instruktorów, są zadawane zadania. Na kolejnych etapach tego kursu jest to wymyślone w ten sposób, że chory, który będzie operowany w naszym szpitalu, jeżeli taka wola pana dyrektora będzie, a sądzę, że jest tu pełna otwartość, będzie zapewniony dla niego lekarz z ogromnym doświadczeniem robotycznym, a więc w naszym szpitalu odbędzie się operacja z, z jednej strony korzyść dla pacjenta, korzyść dla nas, uczących się, jest taka, że możemy podglądać, możemy czerpać wiedzę, możemy się uczyć, tak aby na końcu, co zostanie potwierdzone certyfikatem, móc przystąpić do samodzielnych już operacji robotycznych bez użycia operatorów, przepraszam za słowo użycie, z zewnątrz.